Siemaneczko mordeczki, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, bo mam 0 subskrypcji. I dzisiaj obejrzymy sobie wszystkie moje shortsy i filmy. Pierwszy shorts.
A mogę nie to, a my nie możemy. A czemu nie ma? Hello. Nie ma mega. Mam tam.
To w jakiś dziwny sposób nagrała moja siostra. Oczywiście to jest mój już odcineczek.
Siemaneczko, mordeczki, dzisiaj będziemy grać w Poppy Playtime Chapter 1.
Tutaj było trochę cicho, mówiłem, oczywiście teraz mówię głośniej. I tutaj są wszystkie moje filmiki. Co to jest za filmik? A to jest ten sam co tu?
Siemaneczko, mordeczki.
O, to mam...
Siemaneczko, mordeczki.
To jest nowy film. To jest nowy film mordeczki, który wleciał dokładnie minutę temu.
Siemaneczko, mordeczki. Dzisiaj pokażę, jak zrobić darmowego Minecrafta na telefon.
<laughs> Nie wiem, dziwnie brzmi, minutę temu na mój film.
Jak macie oczywiście płatnego, bo każdy ma płatnego. Albo sobie kupiliście.
I tu jest poradnik, jak zainstalować Minecraft za darmo.
Ten film może wam się nie przyda, ale jak nie macie, a chcecie sobie pograć w jakiegoś Minecrafcika, Bedrock, jak macie Java tylko, no to będzie to fajne.
Więc jak po prostu chcecie zainstalować Minecraft za darmo, to tutaj macie. I ja się z wami znów żegnam.
Zostawcie oczywiście subika, lajka.
Subskrybujcie mój kanał. A no tak, na pożegnanie chcę wam pokazać, ile mam subów.
A my co? A my przejdziemy.
0. Mam totalnie 0 subów. Przebijmy Tobiasza Gaminga i zdobędźmy, ile on ma. To poczekajcie. Piszmy tutaj Tobiasz Gaming, poczekajcie. Nie. To. Nie. Tobiasz Gaming, tutaj mamy. Przebijmy to i miejmy 600 tysięcy subów. To będzie dla was trudne wyzwanie, ale na kolejny odcinek obejrzymy film ten, oczywiście naszego kochanego Tobiasza Gaminga. A na jeszcze kolejnym obejrzymy kilka TikToków. Więc przebijmy to. Może Zenciaka też możemy przebić, ile on ma. A tak jak przebijemy Tobiasza, to od razu Zenciaka. Więc widzowie, nara. Ja się z wami żegnam i ten filmik, mam nadzieję, że też się wam spodobał.